Jest! Udało się!
Może to dziwnie zabrzmi, nie? Ale tam jest Edyta, my jesteśmy w nowym studio i mamy nagrywać odcinek PCS-a.
Tam jest chyba tyłek Edyty.
Zasypaliście nas wiadomościami, że Agnieszka Grzelak wydała nowy film. Wszędzie. Instagram, Facebook, YouTube, wszędzie, wszędzie. Przez ostatnie 3-4 dni to były wiadomości same Agnieszka, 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 Agnieszka.
Zalani zostaliśmy.
A więc bez przedłużania Kryszczyn intro i lecimy.
To lecymy!
Cześć, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak Beauty.
Lecymy dur!
A więc paznokcie przed wyglądają w ten sposób.
I co my tu mamy przed?
Uciachane skórki ładne, ale bym frazowała. Jeszcze się ładnie błyszczą, ale już tutaj widzimy taki prześwit i to może znaczyć, że albo tam troszeczkę pęknięcie było, albo po prostu był prześwit. Ogólnie ten styl Frencha tak do mnie za bardzo nie przemawia. Do tak długich, wąskich migdałów warto zrobić tutaj troszkę mniej, albo po prostu wyżej te wąsiki pociągnąć. Ale może taki nawrót jest takich Frenchów, jak kiedyś było. W każdym razie no, paznokcie się dobrze trzymają, widać, że takie w miarę okej są. No. Ja bym je troszeczkę inaczej zrobiła, co prawda, ale ogólnie są bardzo przyzwoite. I to chyba ten French był chyba malowany jakąś hybrydą, bo jest tak nierówny.
Że rozmyty?
Taki jest pofalowany, nierówny, rozmyty. Ale żółwie jej zrobili.
Gdzie to miało robione?
Nie wiem. Ej, nie widzieliśmy filmiku z tych paznokci. Może nie było filmiku z tych paznokci.
Dajcie linka.
Ale tutaj od apeksu idzie niby prosta linia, ale tam gdzie French jest ogromny zjazd, tak jak skorupa żółwia w dół. A ma być bardzo taki, wiecie, w stronę, taki opływowy zjazd w dół, a nie taki nie.
I udało mi się jakimś cudem znaleźć dziewczynę, która w ogóle robi piękne paznokcie. Odpisała mi mega szybko i umówiłyśmy się na godzinę 20.
Oj, to będą siedzieć. Takie paznokcie, co ona tam wcześniej pokazywała, to się robi trochę, bo trzeba najpierw zdjąć to, co ona tam ma, bo tam będzie zmiana kształtu. Ona tam pokazywała kształt kwadratowy, więc trzeba będzie zdjąć to, co już jest. To tak z 10 minut potrwa. Chociaż w ich stylu to tak nawet bym powiedziała dłużej pracy. Założyć formy, czy tam tipsy, zbudować sobie paznokcie, ponaklejać tam wszystko, ewentualnie jeszcze coś pomalować, bo nie wiem, co tam trzeba będzie zrobić, jeżeli chodzi o zdobienie, które sobie Agnieszka wybrała. Może sobie nie wybrała, może będą myśleć, co trzeba zrobić, to ojej.
No nie, napisała w tytule Cardi B Style.
Aha, a tak chyba do jaj, bo chodziło o to, że sobie będzie naklejać coś. Ale czy wiedzą, czy nie wiedzą dokładnie, co Cardi B style. Wiesz, to jakie są różne odmiany tego. Że możesz, kurczę, tak symulować tymi różnymi... O!
Edyta, ale jestem zafascynowany twoimi oczami.
Czemu?
Bo jak patrzysz na mnie wprost, to są zielone, jak patrzysz tam do ekranu, to są żółte.
Żółte?
No, z boku są żółte, człowieku. Nie mogę zdjąć oczu z twoich oczu.
Umówiłyśmy się i właśnie teraz do niej zmierzam.
Dahina.nails. Sprawdźmy to, Edyta.
Dahia Niles.
Dahia, przepraszam.
Na Instagramie, tak? Dobrze, mamy tutaj... O kurde.
Widać, że dziewczyna robi takie rzeczy, lubi. Długie, ale popatrz, same kwadraty, same baleriny, ani jednego migdała.
Zero.
Tu jestem ciekawa tego jestem ciekawa. Takie paznokcie. Ciekawe, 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 czy robią skórki, czy nie. No tutaj by już musiała zrobić.
O kurczę.
No coś tam było robione, ale tak nie do końca. Ale dobra, nie? O, jest szansa, Agnieszka, że będziesz miała zrobiony manikir. Bo zauważyłam, że nie w każdym państwie na świecie jest to równoznaczne, że jeżeli są paznokcie przedłużane, to jest też manikir robiony, czyli usuwanie skórek, nabłonków, wszystkiego. Czasami na te nabłonki walą, więc dla nas to jest takie oczywiste, że robisz jakąkolwiek stylizację na paznokciach, to musi być manikir zrobiony. A wreszcie świata nie do końca.
No po co sobie dokładać roboty, Edyta?
Nawet nie dotykają, tylko odsuwają. No właśnie, wtedy klientki muszą częściej chodzić na te paznokcie. No i wiadomo, na przykład u nas co 3 tygodnie chodzą klientki na paznokcie, a tam będą musiały co 2 tygodnie chodzić, co najmniej.
Prosto, odpowiedziałaś sobie. Mniej klientów, więcej zarobku. Nie musisz się tak starać mocno.
O wow.
Fajne, już widzę zarąbiste fotele różowe ze złotymi poduszkami. Cały przeszklony. Już mi się tam ja bym tam weszła.
Więc wchodzę. Hola, buenas tardes.
Jedno stanowisko tylko.
I
Lakiery z tyłu. Taki, bym powiedziała, bardzo podobny salon jak w Polsce. Biurko, nie te blaty takie a la marmurowe. Podobnie jak w Polsce, no. Jest tam gdzieś z tyłu są właśnie te półeczki takie.
Mała recepcja.
My też często mamy w Polsce właśnie na takich tutaj półeczkach lakiery. Tu jest co? Recepcja to jest, tak?
No tak.
Mówisz? Akryle z tyłu ma, tutaj w tych słoiczkach kolorowe. Ręcznik papierowy, tutaj ma jakiś koszyczek. Ja mam podobny z tyłu.
tutaj są lakiery. Jest taki bardzo malutki ten salonik, ale mega, mega cute. Są obrazeczki i tutaj będzie się działo.
Kurde, patrz, te biurko z podkładką tutaj na rękę.
Jaka wysoka jakaś, nie?
Może tam będzie bo tam jest pochłaniacz.
Popatrz. Co ty gadasz?
No, jak dla mnie to za wysoko, bo ja muszę potem za nisko ręce kłaść, to tak jakoś tak, ja wolę niżej mieć te ręce, chociaż z drugiej strony chyba lepiej, kurczę, zależy, kto, komu lepiej się jak siedzi, bo tutaj,
Tak by jakbym siedział. Tak trochę niewygodnie może być, nie? Ale frezarka, zobacz, Edyta.
o nie, ta najgorsza w salonie.
Krystian, wstaw kilka urywek, kilka...
Testy, testy.
Krystian, dawaj, dawaj.
I ktoś powie, ja mam taką samą frezarkę. Dupka jest trochę dłuższa tutaj.
Jesteśmy jak doktor...
Jestem Zaskoczona tym, co się tutaj działo. Co to ma być? Planeta małp? Ciekawe, którą trafiła, tą ciężką czy tą lekką, nie? Bo ta obudowa to wiesz, a może ma środek porządny? Może kupiła za, nie wiem, 1000 euro, czy tam ile.
Zobaczymy, czy Agnieszka coś nagrała, czy nie.
O! Nie wierzę, zobaczcie na to, jaki to jest w ogóle hit.
No, całkiem dobrze to wygląda. Ładnie maluje. Ładnie maluje. Jezus Maria, te już bym brała, nie? Te dwa. Jerona! Te mi się też podobają. I oby tam poszła, panie.
Glitter.
Un poquito?
Mezcla.
Podcerowana podkładka mata.
Ja mówię, co ci się stało, ty?
Nie wierzę, to tam jest zachowana higiena.
Już chciałem po 911 dzwonić.
Bo jak jeszcze ona ubierze rękawiczki i wyciągnie wysterylizowane frezy i narzędzia metalowe, to już po prostu chyba spadnę pod krzesło, nie?
Nie wierzę.
Zobaczcie, ona ręcznie miesza różne brokaty.
To będzie indywidualny kolor Edyta? Coś get it, mix it, do it, love it?
Ale tam są też chyba... A nie, no tak. Ona na paznokcie też ma coś podobnego. Ale to wiecie, co tam namieszać to...
Muszę wam powiedzieć, że to jest mega, mega fajne, w sensie ona tak dobrze czuje te rzeczy, że
A, mieszadełko!
Taki mieszadełko, Edyta.
<laughs> I tu akryl teraz sypuję.
Fajnie, nie?
Więc do dzieła. Zobaczcie tylko lato.
Ucięte.
Musiały zostać skrócone.
I tam skacze.
Tak na maksa.
Przynajmniej ma cążki do obcinania i za jednym razem widziałaś to?
Robi je cążkami, no, tak. Ja to też popieram. Chociaż frezem spiłować też jest szybko, ale tu, no wiadomo, że to jest nieporównywalnie szybko, tylko to trzeba wiedzieć, jak tego użyć, bo niektórzy mają przerośnięte hyponychium, wiecie, może się krew polać. Trzeba wiedzieć, jak to zrobić i pod odpowiednim kątem, żeby pęknięcie nie poszło prosto w łożysko.
Tu uña natural, tuya.
A, o, nosek.
Mucho.
Frez oczywiście niewystylizowany, ale dobry frez. Ale ruchy ma bardzo takie dużo pustych przebiegów robi. Ja jadę tak, a ona robi tak. No,
Ale zauważyłam, że bardzo dużo z was zawsze zwraca uwagę na to, więc jak gdyby rozumiem, że kogoś to może obrzydzać, ale dla mnie to jest takie, jak gdyby ręka to ręka. Dezynfekujemy w obie, w sensie i ja, i ona zdezynfekowała ręce, więc nie uważam, żeby to było coś takiego, wiecie, obrzydliwego. Dla mnie to jest totalnie okej.
to nie jest kwestia obrzydzania, Agnieszka, to nie jest to, że to jest obrzydliwe. A to swoją drogą, to już swoją drogą, bo ja zawsze to nazywam kąpiel w pocie czyimś. Ale to jest higiena i bezpieczeństwo pracy. Przecież jak tobie się puści krew albo jej się puści krew, ty będziesz jej zadrapana, a ona cię jeszcze bardziej... Kurde! Czy ja to muszę tłumaczyć ludziom? Krew. W krwi są różne rzeczy. Możemy się zarazić. Jak to ludziom wytłumaczyć, Przemek? To nie jest kwestia obrzydliwa.
Może nie tłumacz.
To, że to jest obrzydliwe, to jest na samym dnie w hierarchii tak jakby ważności tego, że tych rękawiczek tak nie ma. Najważniejsze jest to, że tutaj jest ogromne ryzyko tego, że może być kontakt z krwią. Nawet tego nie widać, ale może być jakimś...
Lećmy dalej.
I w ogóle co ciekawe, nie używa się tutaj cążek do wycinania skórek, tylko właśnie nożyczek.
To jest wszystko kwestia indywidualna, jeżeli chodzi o to, czy używamy cążek, czy nożyczek. To jest kwestia takich preferencji stylistki paznokci, bo i to, i to jest super. Niektórzy tylko frezują, ale wiemy, skórki, ale wiemy, że nie wszystkie skórki się dadzą wyfrezować, więc ktoś może tylko frezować, ale czasem użyje tych cążek czy nożyczek. Jest mnóstwo technik robienia manikiru. Manikir? Ważne, że jest zrobiony. I są wycinane skórki. Chyba pierwszy raz w Agnieszki filmie widzę coś takiego. Może były jakieś cążki, pamiętasz?
Nie pamiętam.
Też nie pamiętam, ale jest zrobione, będzie manikir, więc super.
Ale o dziwo, nie wiecie czemu czuję się z tym bardziej bezpiecznie niż z cążkami.
Nie, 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 niekoniecznie nożyczki są bezpieczniejsze. To po prostu jest kwestia stylistki. To nie narzędzie jest niebezpieczne, tylko ręka stylistki, umiejętności albo jej brak.
Jej umiejętności oraz porządności sprzętu, tak można powiedzieć.
Tak. Albo jeżeli jest coś tępe, na przykład cążki tępe, no to szarpią skórę i tu tym bardziej chwycisz skórę, szarpniesz, puści się krew. Jest poszarpane.
Teraz będzie wjeżdżać przedłużanie.
Zero docinania szablonów z tego, co widzę tutaj.
I co to może oznaczać?
No, że ten tunel musi zostać zaciśnięty albo może tak zostawi takie kwadraty dość szerokie, może zostaną takie po prostu szersze. Zostały też słabo skrócone paznokcie, żeby się może łatwiej to trzymało. Nie wiem, no to totalnie inny styl pracy jak w Polsce. W Polsce skracamy na maksa, przynajmniej te stylistki świadome skracają na maksa paznokieć naturalny i dosuwają szablon. Nie podkładają pod paznokieć, tylko dosuwają do paznokcia, żeby nie było schodka pod spodem. Więc tutaj ten schodek będzie, bo paznokieć jest naturalny, długi, potem tu pod spodem jest szablon, więc schodek gotowy.
Wiesz, o czym Edyta mówi?
No jak nie wiesz, to sobie idź na quloo.pl.
<laughs> Ty się chwali pięto, ty.
A się będę chwaliła.
Chwali pięta.
Taki ma ten akryl. No dobra. Bardzo szybko z jej zastyga. Ale kula porządna.
Jakie ujęcie, Agnieszko, ładne.
Ładne, no. Pozazdrościłam teraz tych ujęć.
Zauważyłam, że przy akrylach jest zdecydowanie więcej jak gdyby piłowania i takiego użycia maszyn do piłowania, a przy żelach jest więcej lampy i takiego jakby czekania.
Wydaje mi się, że i przy jednym, i przy drugim jest po prostu piłowanie. Trzeba to wypiłować, chociaż nie zawsze, zależy od metody. Ale tutaj ta dziewczyna używa zamiast pilnika frezarki, więc jest szybciej. Żel też można opiłować frezarką. I ja polecam używać frezarki, po to ją masz, stylistko, żeby ci sobie przyspieszyć pracę, żeby klientka nie musiała pół dnia siedzieć u ciebie na krześle. Więc to nie jest więcej roboty, jeżeli weźmiesz do ręki frezarkę, opiłujesz. Może się to wydawać z boku, tak? Ale to jest po prostu przyspieszenie sobie pracy. Proste.
Serio, czy tylko dla mnie to jest tak cudowne?
<laughs>
Nie, ładnie jest zrobione. Nie, ładnie zrobiła.
Widzę tam takie mikro niedoskonałości, jakieś tam bułeczki, czy tam jakieś, że na przykład mały jest troszeczkę w tym miejscu zbyt szeroki, dokładnie w tym miejscu i tutaj ten serdeczny, ale to są takie drobnostki, które mały procent stylistek zobaczy, instruktorzy, no też nie wszyscy to zobaczą, ale widać, że takie no dopracowane są te paznokcie.
Spójrzcie tylko na to.
No ładne są.
Przed i po to jest po prostu jakieś jaja, naprawdę.
Dobór kolorów piękny, nie? Robią wrażenie.
Tak uwielbiam te
Pięknie.
To są paznokcie sztos.
paznokcie, że po prostu nie wiem, będę <laughs> się nimi zachwycała przez najbliższe 3 tygodnie.
W końcu ma skórki też ogarnięte Agnieszka. Kształt jest taki, no, okej. Ja bym tam troszeczkę je wyszczupliła, gdzieniegdzie, zwłaszcza przy fałdach lateralnych, bo takim troszeczkę zostały pogrubione. A nie musi tam być tak grubo, więc jeszcze bym je troszeczkę gdzieniegdzie odtłuściła. <laughs> Tłuściła, nie, wyszczupliła, ale ogólnie są naprawdę sztos.
Chciałam wam pokazać, jak te paznokcie wyglądają w świetle dziennym i powiedzieć, ile za nie zapłaciłam. Możecie zobaczyć, jak to wygląda w świetle dziennym.
No, te skórki tak nie do końca, proszę Państwa, ale niech już będzie. Cyrkonie fajne. Nie, grube jak kurczybyk. Patrz, jaki kciuk tu jest gruby. Nie ścieniała za bardzo, czyli takie toporne będą, toporne. Oj, Agnieszka, życzę Ci, żeby Ci ktoś zrobił cienki, wolny brzeg. To wtedy poczujesz różnicę.
Ten cały set, to wszystko, czyli zrobienie 10 paznokci od nowa, kryształy i w ogóle biżuteria, kosztowało 70 euro, co na nasze w przeliczeniu jest około 280 zł, więc to jest sporo,
No, to niedługo. To niedrogo.
No ale też wiesz, Barcelona, centrum miasta, pewnie czy to były jakieś obrzeża.
ale to nie są najdroższe chyba paznokcie w moim życiu, bo...
No to jak w Warszawie, 280 zł podobnie, tak?
Dziękuję pięknie, do zobaczenia.
Dzięki, Agnieszka, za materiał. Bardzo fajnie przygotowałaś, fajnie, że nagrałeś, że ci się udało zgarnąć osobę w ostatniej chwili, bo to było nie lada wyzwanie na pewno.
No, super, fajne ujęcia. No, tutaj było
I tak, piękne ujęcia, jeszcze tym aparatem tak fajnie podjechałaś, <laughs> bajeczka.
na co popatrzeć. No. No a co, teraz dziękujemy też widzom za to, że obejrzeli razem z nami odcineczek i czekamy na kolejne odcineczki od Agnieszki, bo wy też lubicie chyba tak jak my.
No tak, po wiadomościach widać.
Do zobaczenia!
Ciao!